Witajcie! Zabieram Was dzisiaj w niesamowitą podróż, ponieważ jest ona zarówno sentymentalna, jak i odkrywcza. Ponieważ wypatrzyłam zapach, który jest na rynku od lat, ale dopiero teraz mam świadomość jego bytności, jego istnienia, choć nie ukrywam, że buteleczki przewijały się i również jego recenzje oglądałam, ale dopiero za sprawką Wiolety, tak, tej Wiolety, która mnie odwiedziła, zostawiła mi, słuchajcie, i chyba wiedziała, co robi, taką próbeczkę zapachu, w którym po prostu się zakochałam, przepadłam absolutnie. I muszę się z Wami podzielić moim odkryciem. Koniecznie, <laughs> koniecznie, koniecznie. Moi drodzy, mowa tutaj o produkcie, jak to brzydko brzmi, o perfumach, konkretnie o wodzie toaletowej marki Hermes i mowa tutaj o Eau Des Merveilles. Eau Des Merveilles, Eau Des Merveilles. <laughs> Tak, jak wariatka się zachowuje, wiem, zdaję sobie z tego sprawę, ale to dlatego, że naprawdę jestem pod wielkim, ale absolutnie wielkim wrażeniem tego, w jaki sposób ten zapach na mnie zadziałał, jakie wspomnienia przywołał, jak bardzo mi się on podoba. Na uwagę zasługuje również fakt, że moi drodzy, wiecie, że jestem miłośniczką gourmand. Gourmand. Nie wiem, dlaczego dzisiaj tak z francuskim akcentem śmiesznie trochę będzie. I zaczynam rymować. O rany. <laughs> Czasami mam takie dni, że mi rymowanki wchodzą bardzo łatwo i wtedy, słuchajcie, mogę po prostu ciągnąć. Ale okej, do brzegu marynarzu. W każdym razie, wiecie, że lubię gourmand. Tutaj jest pomarańcza i wszystko inne to, moi drodzy, drzewa, pieprz, mech dębowy. Zresztą przeczytam Wam skład. Sama woda perfumowana powstała w 2004 roku. 2004 rok to był moment taki dosyć przełomowy w moim życiu, bo wtedy się zastanawiałam właśnie nad moją przeprowadzką do Włoch. I kiedy myślę o nim, kiedy go czuję na ręce, to te Włochy znowu do mnie wracają. <laughs> Tak! Tak to się dzieje, że czasami niektóre zapachy przywołują pewne wspomnienia i tak się dzieje właśnie z tym konkretnym. Jakie są tutaj nuty zapachowe? Pomarańcza, żywica elemi, cytrusy, bursztyn, pieprz, różowy pieprz, fiołek, jodła, cedr, wetyweria, mech dębowy. I moi drodzy, to jest przepiękny, przepiękny, cudowny zapach.
Jest tak niesamowity, że zyskał pierwsze miano, że tak powiem, przy zakupie. To będą pierwsze perfumy, które kupię. Wszystkie inne odstawiam w kąt. Chciałam sobie w ogóle zrobić taką przerwę od zakupów perfumowych, ponieważ kiedy patrzę na moją szufladę, jedną, drugą, trzecią, okazuje się, że niektórych zapachów wcale nie tknęłam. I tutaj też od razu chciałabym się Was zapytać, czy chcielibyście, abym zrobiła taki przegląd zapachów, które lubię? Bo tutaj wiecie, że ja nie mam u siebie zapachów, których nie lubię, ale zapachów, które lubię, ale których nie używam i których będę się chciała, nie chcę użyć słowa pozbyć, ale to tak będzie wyglądało, przekazać w inne, dobre, lepsze ręce, które będą chciały się nimi cieszyć. Nie będzie ich jakoś wiele, ale na pewno mam kilka pozycji, których naprawdę, wierzcie mi, że nie tknęłam. I jest mi z tego powodu bardzo, bardzo przykro, ponieważ wiem, że są wśród Was osoby, które je lubią, które na nie polują, chociaż nie ukrywam, że nie są to zapachy, słuchajcie, takie, na które trzeba polować, bo one jeszcze na rynku są. Ale powiedzcie mi w komentarzu, napiszcie, przepraszam, czy chcielibyście, abym taki filmik przygotowała. Dobrze. I znowu wróćmy do niego. Jest to, moi drodzy, zapach niesamowicie świeży, przestrzenny, jednocześnie troszkę otulający, troszkę ciepły, troszkę chłodny. Jest to zapach spaceru po plaży w taki lekko wietrzny dzień, przy może niekoniecznie takim typowym zachodzie słońca, ale wtedy, kiedy słońce chyli się właśnie ku zachodowi. I powiem Wam, że od razu widzę siebie, jak siedzę na plaży przed moim domem na Sycylii, bo ja mam domek, ulicę i od razu plażę, więc było tam dosyć, dosyć blisko. W każdym razie siedzę, słuchajcie, sobie na tej plaży, słońce odbija się nad wulkanami i widzę w morzu odbijające się właśnie te ostatnie promienie tego zachodzącego słońca. I ta buteleczka, którą możecie sobie tutaj zobaczyć, bardzo właśnie mi przypomina tamte chwile, tamten moment. I jeżeli się jej przyjrzycie bliżej, no niestety na zdjęciu tego za mocno nie widać, za bardzo nie widać, ale obiecuję Wam, że jak tylko <laughs> będę miała butelkę, to ją Wam tutaj pokażę, jak ona faktycznie wygląda. Są na niej takie małe gwiazdeczki, są na niej takie jakby kropelki wody i to wspomnienie towarzyszy właśnie temu zapachowi.
Ja go sobie nałożę na rękę, bo już nie mogę doczekać, żeby Wam przekazać takie moje bezpośrednie wrażenia, bo wiecie, ja zawsze mam tutaj notatkę na temat danego zapachu napisano, o tak, pojawia się projekcja, pojawia się projekcja. I pierwsze, co ja czuję, to jest właśnie ta pomarańcza połączona z pieprzem, ale nie jest to jakaś mega słodka pomarańcza, raczej bym powiedziała taka pomarańcza przekrojona, kiedy czujecie ten sok, który nie jest zbyt słodki w połączeniu z pieprzem, raczej pieprzem różowym niż z pieprzem. Piękny, ciepło otulający zapach. On w tej fazie, tej pierwszej jest najsłodszy i taki mega przyciągający. Powiem Wam, że kiedy pierwszy raz go użyłam na rękę, nie mogłam oderwać nosa. Tak mi on pięknie pachniał. Skłaniał mnie do tego, żeby ciągle wąchać ten swój nadgarstek. Tak niesamowicie mi się podoba. Wyczuwam tutaj również żywicę, wyczuwam bursztyn. Ale wszystko to jest tak cudownie, pięknie zrównoważone. Czuć jakość składników, to słuchajcie, nie jest byle jaka woda toaletowa, ponieważ, tak już od razu powiem Wam, że ona trwa na mojej skórze naprawdę, naprawdę długo. Fakt, że po jakiejś godzinie, może dwóch, robi się bardziej blisko skórny ten zapach, ale on nie znika. On trwa w takiej właśnie pięknej postaci i to jest w nim cudowne. Wystarczy, że ja, wiecie, poruszę ręką i ja go czuję. Nawet po tej godzinie, po tych dwóch. Ja normalnie lubię, kiedy zapach ciągnie się za mnie ogonem, ale tutaj absolutnie mi to nie przeszkadza, że on tak blisko mnie jest. Magia i poezja. I czuję również drzewa. Mamy tutaj jodłę, mamy tutaj cedr i mech dębowy. One cudownie, pięknie się ze sobą komponują. Będę wzdychać. Wczoraj chciałam nakręcić to wideo, ale no nie było takiej możliwości. Miałam przygotowane peany na jego temat, wierzcie mi. Historia tutaj już była w głowie, chciałam ją opowiedzieć, ale niestety nie miałam możliwości, no nie było warunków, więc żałuję bardzo, że ten moment gdzieś mi tam umknął. Dzisiaj mam wrażenie, że troszeczkę go utraciłam, ale samo wąchanie znowu mnie wpędza ten przyjemny nastrój. Plaża, spacer po plaży, nawet słuchajcie, taka plaża na Bałtyku, przy Bałtyku.
Również tutaj co prawda zastanawiałam się wczoraj bardzo mocno i głęboko, bo nad Bałtykiem nie byłam kilka lat, czy zapach tej, bo tutaj też taki akwatyczny, wodny zapach też jest dosyć mocno wyczuwalny, taki lekko słony. Jaka jest ta słoność? Czy takiego rozgrzanego morza? No na pewno nie. Raczej takiego właśnie bardziej, słuchajcie, jesiennego, przy sztormie. Bałtyk ma dosyć specyficzny zapach i to jednak to nie jest Morze <laughs> Bałtyckie. Chyba jednak nie. Chociaż może. Na pewno daleko od wszelkiego rodzaju kutrów, przetworni rybnych i takich tam klimatów. Ok? <laughs> Żadnych rybich akcentów tutaj nie ma. Z całą pewnością. Piękny, urzekający. Słuchajcie, na wyjścia, do pracy, jako taki signature scent. I tak myślę, że tak się chyba stanie z nim. Nie wiem, nie potrafię Wam go opisać. Jestem nim po prostu zauroczona. Dawno czegoś tak ładnego, pięknego nie czułam. Takiego, co by mi odpowiadało od początku do końca. Naprawdę. No jestem pod wielkim wrażeniem. Jestem pod wielkim wrażeniem. Tutaj Wam pokażę również inne zapachy z tej serii. Nie wąchałam żadnego z nich. Oglądałam gdzieś tam, wiecie, filmy, recenzje, ale mówię, tak jakoś, nie wiem, trzymam je delikatnie na dystans, ale po tych doświadczeniach z wodą toaletową myślę, że będę chciała też sprawdzić inne. Tutaj głównie skupię się na tych pomarańczowych, ponieważ w jednym na pewno mamy ambrę, a w drugim nie pamiętam, co tam takiego ciekawego było. Był to eliksir, więc przypuszczam, że wzmocniona wersja tego cuda, który mam na nadgarstku teraz. Niemniej to, co jest, naprawdę mi wystarcza. A wiecie, że ja lubię mocne, konkretne zapachy, mówię z ogonkiem, ale to jest mistrzostwo świata. Dawno nie czułam takiej przyjemności z wąchania perfum na swojej skórze, dlatego mówię, musi się on koniecznie u mnie pojawić. Te, które były na liście, przykro mi bardzo, musicie poczekać <laughs> na swoją kolej, bo teraz zdecydowanie wygrywa on. Dobrze. Co ja tutaj jeszcze sobie napisałam takiego ciekawego na jego temat, bo nie chciałabym czegoś ominąć. Wiecie, tak to jest. Ja prawie tak zawsze mam, że kiedy kończę nagrywanie filmu, później przychodzą mi do głowy inne rzeczy, które chciałam powiedzieć. I tak czasami, wiecie, coś tam dogrywam, ale z reguły jest mi trochę głupio.
No, ale Wam przeczytam. Zapach bardzo przyciągający, uzależniający, mimo że to woda toaletowa. Nie mogę przestać go wąchać, kojarzy mi się z lekko chłodnym latem, dokładnie takim, jak jest właśnie teraz, w te dni. Ci, którzy są nad morzem, to potrafią sobie wyobrazić klimat, który czuję. Nie wiem, czy ten zapach, jak on będzie się sprawował zimą. Wiem z recenzji, że również był noszony zimą. Więc jestem bardzo ciekawa, jak go będę odbierała. No nie wiem, może u nas na pewno wczesna wiosna, lato, późne lato, wczesna jesień. Zima nie wiem, nie potrafię Wam powiedzieć, ale wszystko przed nami, ponieważ z pewnością go kupię i z pewnością będę go nosiła i Was tutaj informowała. Może się pojawi w jakimś topie, dawno żadnych topów nie było, prawda? Chociaż ja tych topów, powiem Wam szczerze, nie lubię za bardzo robić, z uwagi na to, że są tam konkretne zapachy na jakiś konkretny temat, a wiem, że przecież każdy z Was ma swoich ulubieńców, chciałby, aby tam było wstawione coś innego. Dlatego tak ciężko, ciężko jest z tymi top 10. Dobrze. Jeszcze coś tutaj mam takiego ciekawego? Chyba nie. Chyba Wam, słuchajcie, powiedziałam wszystko to, co chciałam Wam przekazać. Zapach naprawdę wart uwagi. Uważam, że cena jest również dosyć atrakcyjna, biorąc pod uwagę jakość tego zapachu, składników, to w jaki sposób wybrzmiewa. Dla mnie on jest mega uniwersalny i to też mi się bardzo podoba. I to, że to nie jest gourmand. Bo przeważnie moja uwaga, no nie ukrywajmy, skupia się na tych zapachach słodszych, one jakoś bardziej mi się podobają. Tak Wam tylko jeszcze zdradzę, że absolutnym moim hitem, takim, że tak powiem, wieczornym, usypiającym jest ten BS, o którym wspomniałam, przez który gdzieś tam pod którymś z filmów rozwinęła się niesamowita dyskusja, jak to ja śmiem zaproponować BS-a. No, tak śmiałam, śmiałam i powiem Wam, że jestem mega zadowolona z tego zapachu, ponieważ naprawdę poziom słodyczy, który tam się znajduje, już tam wiecie, pomijam jego pochodzenie, ok? Nie wchodźmy w to naprawdę. Ale poziom słodyczy tego zapachu, jego trwałość, w jaki sposób zostaje na ubraniach, jest świetna. Tak mi się niesamowicie on podoba. No dobrze, ale nie zabieramy show, nie zabieramy tutaj show Eau Des Merveilles, który jest naprawdę przepiękny, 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 cudowny. Ja mam tą fioleczkę od Violetki, tak jak Wam powiedziałam, ona tutaj się niedługo skończy. Mam nadzieję, że do tego czasu uda mi się zakupić pełen flakon. Mam nadzieję.
Bo się chyba uzależniłam. Oj. Nie wiem, czy to jest jeszcze, czy to już jest taka miłość jak do Alien Essence Absolu, ale naprawdę jest wielka. Jest porównywalna z tą od Elie Saab Resort Collection, tej czerwonej wersji. Wiecie, że ja bardzo, bardzo lubię te zapachy. I myślę, że to jest ten trzeci, taka wisienka na torciku, który po prostu muszę mieć. Jeżeli ktoś z Was ma ten zapach, napiszcie mi proszę w komentarzach, co Wy myślicie na jego temat. Jeżeli ktoś miał okazję go testować, również proszę o komentarze. Czy znacie może inne zapachy z tej serii? Napiszcie, bo jestem mega, mega ciekawa. Przypominam Wam również o naszym malutkim konkursiku, o mojej propozycji. Osoba, która najchętniej, najczęściej będzie komentowała filmy, otrzyma ode mnie flakon perfum. Nastąpi to na początku października. I z tym miłym przesłaniem, moi drodzy, żegnam się z Wami już dzisiaj. Wybaczcie mi ten mój taki troszkę, <laughs> jak to nazwać? No wiecie, o co chodzi. Ci, którzy mnie oglądają, wiedzą. To podniecenie takie może czasami troszkę niezdrowe, takie rozkojarzenie delikatne, ale naprawdę nie mogłam się doczekać, kiedy nakręcę ten materiał dla Was. Kiedy z Wami się podzielę moimi przemyśleniami, opiniami, moją wizją tego zapachu. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Zaraz nałożę na drugą stronę i będę tak siedziała, słuchajcie, cały dzień i zastanawiała się, o czym będzie kolejny film. Mam już pewien pomysł. Niedawno ktoś z Was prosił mnie o wybranie takich moich ulubionych arabskich perfum w olejku i myślę, że no, będzie on w sobotę albo w niedzielę. Zobaczymy. Na dzisiaj już naprawdę wszystko. Dziękuję Wam jeszcze raz za uwagę. Jeżeli filmik się Wam podobał, proszę Was o łapkę w górę albo i w dół. Nieważne. <laughs> Ważne, że jesteście. Bardzo Wam za to dziękuję. Ci, którzy nie zasubskrybowali jeszcze, proszę o subskrypcję. Do następnego razu. Pa!
Ooh, yeah. No, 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 oh, ooh, yeah. Oh, yeah, yeah. Ooh, we need each other, other.